Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie w Case Clickera. Niestety miałem jedną małą, nieudaną próbę nagrywania, dlatego poklikałem sobie tutaj w achievementy, które zrobiłem. Aczkolwiek tu były jakieś achievementy w stylu Dobi, jakieś tam pięćset, y, pięć combo, albo wiecie, różne takie rzeczy. Nie powiem, nabiłem sobie troszeczkę programem, patrzcie, siu, nabiłem sobie tego Case Clickera, trochę tam ponabijałem samemu. Ale cóż, chcę wam tutaj, e, chciałem po prostu nabić sobie troszeczkę przed odcinkiem, żeby was nie zanudzać nabijaniem, tak jak w poprzednich odcinkach. Get reward. Bierzemy rewarda, D D S dwa Collection, roll. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Pewnie gówno, ale... No, prawie Damaskus. Jest za to pięć centów, wow. Ktoś mi powiedział, że warto odblokować sobie kontakt, kontrakty, dlatego tak też zrobimy, spróbujemy. Kontrakty nie są tutaj. Kontrakt jest tutaj. O, niech będzie. Możemy trade'y nawet odblokować, ale trade'ów chyba jeszcze nie będę odblokowywał, bo dla mnie są bez sensu, bo trzeba jednak coś mieć, żeby coś przetradować, nie? Eee, odblokujemy sobie wszystkie skrzynki, weapon case, to, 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 to. E, Gold nowy jeszcze nie możemy. Wszystkie skrzynki dosłownie sobie odblokujemy, mówię. Jackpota już nie, bo to będzie marnotrawstwo kasy. Możemy sobie chyba nawet wszystkie update'y odblokować. Czemu by tutaj nie odblokować ich? Troszeczkę się zabawimy tutaj. Eee, offline income, no to też się przyda. No patrzcie, jak kasa już leci. Critical chance, no dobra, kupiliśmy wszystko, więc e, możemy zająć się tutaj openingiem. To sobie otwórzmy skrzynki, zobaczymy, co z tych wyleci. Mamy dość dużą szansę na kosę, prawie jak bara nam się trafiło, jeden osiemdziesiąt, no nie opłacało się, aczkolwiek cóż, co zrobimy? Dobra, zostawiamy sobie na razie, jak mam ten kontrakt, potapujemy sobie, tutaj mamy dwa i pół, dwa i jeden nam e, procent szans na to, żeby po prostu, znaczy szansy, no, e, procenta na, nam się ładuje tutaj, Jezusie Maria, ale się gubię dzisiaj. E, zaraz zobaczymy, ile musimy tam skrzynek otworzyć, ale sobie troszeczkę tutaj ich nastakujemy. Więc polecimy sobie z tym. A, achievementy jakieś poszły. Ostatnio właśnie miałem ten problem z achievementami, bo po prostu mi się pulpit, wiecie, pojawił, bo jakby, jakby to wam przedstawić, myszką wam przedstawię, że tu, na tym ekranie po prawej się pojawił tylko ten y, BlueStack, a reszta była, wiecie, pulpit pokazana. Ja na pulpicie mam pornole, więc generalnie no nie chcę, żebyście widzieli, nie? No, taka prawda. No, trzysta siedemdziesiąt cztery dolary już nam zostały z tego, co, co robiliśmy. O, Falchion się trafił. Falchion to chyba jest jakaś taka cena tutaj skrzynka czy coś, bo widzieliście, była na różowo tak śmiesznie. Uh, get reward, Winter, a nie, to chyba wszystkie tak są na różowo, czy Winter akurat też jest jakąś taką cenną? Chociaż Winter akurat to może być cenną, bo tam są skiny dość drogie. Nie, czyli jednak, czyli dobrze. Ale to otwórzmy sobie najpierw może mm, Wintera, why not? Zobaczymy. Wszystko, chociaż, chociaż jakiś różowy, nie? Nie. Po co różowy? Różowy jest dla słabych. No kurwa, no nie wierzę, no po prostu wszystko byleby nie różowe. Dobra, otwieramy je wszystkie. Hmm. No nic ciekawego. Czekam aż, wiecie, czekam aż będę, wydropi mi kosę, to będę mógł nazwać odcinek. O, kosa, jej! Wszyscy wejdą, a tu Case Clicker. <laughs> No.
Było blisko, było blisko, ale nie narzekam. Nie narzekam, czemu miałbym narzekać? Czemu miałbym narzekać? Po co? Nie, ja narzekać? Nie. Ja kiedyś narzekałem w życiu w ogóle. Nie, nie, nie. Imirr nie narzeka, prawda? Imirr nie narzeka. Nigdy. A nastakujmy sobie tutaj znowuż do skrzynek. Zobaczę za chwilę, za ile są te skrzynki, ile jeszcze ich musimy otworzyć, więc właśnie to zróbmy, bo zapomniałem o tym kompletnie. To nie, bo tu musimy więcej skrzynek otworzyć. Jeszcze musimy osiem skrzynek otworzyć. No jak bo tutaj nas nie obchodzi. Single use. Uh, gives you Rising Sun. A spróbujmy, może coś ciekawego chyba z tego wydropić, z tego co się orientuję. Są tutaj dwa Desert Eagle, jest jeden taki cenny. O, wow, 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 opłacało się nawet. Tak? Nie, za mało, ale nie tak źle. Będziemy mogli z tego chyba kontrakt zrobić. I tam są dwa Desert Eagle chyba podobne, tylko że jakoś tam, wiecie, inaczej wyglądają, ale są podobne, niemal identyczne z tego co pamiętam. O, to się opłaca otworzyć. To otwórzmy. Mm. No tak, no po co nam by miał wydropić lepszy skin? No kurde, no przecież, po co? Achievement. Aha, że mamy dziesięć itemów w ekwipunku? No okej, niech będzie. Why not? Dobra, get. Tutaj będziemy tylko sobie spamić tymi skrzynkami, bo musimy je otworzyć niestety. Mogłem też pomyśleć o tym, żeby właśnie nastakować e, poza właśnie odcinkiem. O, nie, oczywiście o tym nie pomyślałem, bo po co, ale i tak to będzie nam jakby oszczędzało więcej czasu niż poprzednio. I jeszcze możecie napisać w komentarzach, czy chcecie, żebym sobie po prostu tak e, stakował jakby kasę poza odcinkiem. Wydaje mi się, że będziecie chcieli, bo jednak e, wtedy jest troszeczkę bardziej ciekawy odcinek, bo po prostu nie muszę sobie stakować tej kasy, wystarczy, że tam skrzynki. O, jeszcze możecie właśnie napisać, czy chcecie, żebym skrzynki sobie też stakował poza odcinkiem, bo po prostu no dla mnie to będzie o wiele, wiele wygodniejsze, nie? Więc y, generalnie no mam nadzieję, że będziecie chcieli. Jak nie, to będę no smutny. No. No zobaczymy, no w każdym bądź razie. W trójce, z tego co pamiętam, są y, pistolety, dlatego jest taka tania. Ale no właśnie, tak jak mówię, same pistolety. To jest chyba jedyna skrzynka, w której są same pistolety. Nie opłacało się, ale prawie. To jest ten pięć siedem, co ja go mam nawet chyba. Znaczy teraz mam Monkey Business, ale miałem tak, tamtego z pięć siedem, co sam wydropił. Tego Copper Galaxy, ale miałem Factory New, a to jest? A, Factory New. No i nawet chyba tyle samo kosztuje. On tutaj mówię, ceny nie są na pewno z serwera. Zauważyłem, że często właśnie, kurde, no prawie Case Hardened, a Case Hardened chyba by trochę kosztował. Tutaj oczywiście pewnie systemu patternów nie ma, więc no, <laughs> bo, bo to, to by było dziwne. No po prostu są tylko, wiecie, obrazki tych skinów. No dobra, lecimy. Już nam nawet dość dużo kasy się tutaj, widzicie, stakuje. Znaczy dużo, no jak na per second, nie? Nie per tap, tylko jak na per second. Ja się staram tutaj wydropić właśnie te takie co cenniejsze skrzynki w stylu C S G O dwa albo jakieś inne, no Chroma choćby, ale nie Vanguardy, bo z Vanguardów z tego co się właśnie tutaj, Jezu, chyba już mówię dziesiąty raz orientuję, ale no z tego co się orientuję po prostu, o, to my chcemy otworzyć, to my chcemy otworzyć, mogą nam dildosy analne wy-, wylecieć.
Ale wysz-, wyszedł Special Delivery, który, no w sumie. Dobra, porobimy sobie tam kontrakty niedługo. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie z tymi kontraktami. Może tro-, dropniemy kurde Asimowa, czy jakieś inne, nie wiem. Zobaczymy. Tam nie będę jakoś zbytnio patrzył, czy, chyba że tam szansa jest wypisana, ale nie wiem. Czekajcie, jak w ogóle wygląda Winter Offensive? To sobie jeszcze otworzymy Winter Offensive'a. O, o, dobra, Asimov. Ale Asimowa sprzedamy, bo mnie nie interesują na razie te skiny, a już z Asimowa nic więcej nie można zrobić. Chociaż nie, na razie zostawimy, bo mamy kasę. Eee, Signa Contract, dobra. Spróbujemy, mamy tak, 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 ale nie starczy nam, dobra, to nie. To musimy chyba, o! I Signa Contract, weźmiemy sobie białe, fu, niebieskie, białe, kurde. Jakiś daltonista, też na nie starczy, kurde, dwóch, dwóch brakuje. No cóż, dobra. To otworzymy sobie za chwilkę Chromę, ale chyba możemy już awansować na... O, dobra, to jeszcze otworzymy sobie Winter Offensive jednak. Ym, I tak. Niech się otworzy. M P dziewięć Ro-, Rolls Iron, nie najgorzej. E, możemy już chyba sobie tutaj zrobić... O nie, jeszcze brakuje nam dosłownie jedna skrzynka, to może... A niech będzie ten Huntsman na ryzyko. Zobaczymy, zobaczymy. Hmm, blisko był Huntsman Knife, no dobra. Skoro tak, to Gold, nowa trójka. Odblokowało nam się z kolonii, Challengers, Capsule dwójka, bla bla bla, ale tutaj musimy więcej skrzynek otworzyć. Chroma dwójka nam się nawet odblokowała za pięć skrzynek. Combo Boost, e, no przyda się. Why not? Equipment, a to, to jest ten, a, to jest ten Asimov, ale go sprzedamy wtedy właśnie, kiedy po prostu będziemy mieli, e, będziemy mieli po prostu mało hajsu. Chroma trójka, no można otworzyć chromę trójkę, why not? I wydropi nam, kurde, no chociaż ten tek, to by było coś warte, a to, no niestety. No i co ja robię? Mm, a co mamy w misjach? Op-, otworzyć trzy suweniry, a tak też zróbmy. O, collections, to nie to chyba, czy nie? Nie, to nie to. Sticker capsule. Bla, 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 oj, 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 źle. Autografy. Ty, czemu tego nie ma? Mówili mi, że suweniry są tutaj. Czy ja coś źle robię? No nie wiem, napiszcie najwyżej w komentarzach, bo chyba ja znowu coś źle robię. A nie, chociaż... Chyba, że tutaj trzeba... O co chodzi? Nie wiem. Dobra, jestem idiotą, po prostu pewnie nie wiem i coś źle robię. Albo jakiś update wyszedł, nie wiem. O, nie no, coś może źle robić gen-, generalnie. No dobra, nieważne, bo będziecie zaraz raka dostaniecie, jak będziecie to ciągle widzieć. Um, Katowice, tu chyba najwięcej dostaniemy. Otwórz kapsułę. A nie, bo to dwa tysiące piętnaście. Mm. Ale tak czy siak, kurde, jak to się opłaca. Chociaż to może nie te Katowice, a Kolonia, Kolonia chyba były jeszcze tańsze. Dobra, to... Ej, zwróciła nam się chyba cena, co? Czekajcie. Uh, cztery pięć, no prawie, kurde, no dobra, to nie. Oszczędźmy sobie. Aha, żeby pierwszą kapsułę otworzyliśmy, no okej. Ale to nas nie obchodzi. Dobra, lecimy dalej. Tutaj sobie z dropieniem. Ale jeszcze coś zobaczę, bo chcę w upgrade'ach...
O, na przykład, why not? Czy nic ciekawego nie dostaliśmy na Gold Nova trzy? Pewnie na Akacza najwięcej dostaniemy, jak będziemy mieli Akacza wbite. No cóż, na razie trzeba sobie tutaj researchować, a raczej searchować, albo nie wiem, jak to odmienić. Ale dobra, może otwórzmy sobie w, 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 jednak, jednak wszystkie skrzynki po prostu. A może jeszcze spróbujmy po prostu sobie kapsułę... What? Kapsułę otworzyć. Zobaczmy, czy coś... Nie, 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 nie. Aha. No ale nie taka jakaś większa strata. A dobra, zaryzykujemy jeszcze raz kolonię otwórzmy, to znaczy nie otworzyliśmy. Aha, z kolonii są wszystkie te takie. Virtus Pro, ile to będzie? Pff, to się nie opłaca kompletnie już. Wolę te Katowice ryzykować. Font Exotic Rarity Sticker. No nie taki exotic, bo to no nieważne, nie będę tłumaczył grze, bo nie zrozumiem po prostu. Dobra, otwieramy wszystkie. Mhm, no tak. Nasze szczęście i nasze zdrowie. Jak ktoś pije teraz. Mm, no chociaż to, to by było chyba tam z pięć euro, to znaczy to są dolary, więc pięć dolarów. Tak, nie, też, nie tak ciekawie, pięćdziesiąt osiem centów, no dobra, niech będzie. O, chociaż grotto ze StatTrakiem by było, to już w ogóle by było. No dobra, lecimy dalej, tam już tam kosa przeleciała, więc każda... No, <laughs> zawsze takie dobre skiny są obok, nie? Mm-mm, mm-mm. Nie, to jest słabe. To jest bardzo słabe. No to jest, to jest kurwa bać, mać bardzo słabe. Kurwa bać. Kurwa bać, no. Nie, ja, ja, ja się pójdę powiesić, jak nic nie otworzę. Ja nic nie otworzę, więc idę się już powiesić w sumie. O, Series, no. Kosa znowu. No ja będę StatTraka, tylko grotto. Oh. Ale dobra, możemy się zabawić już w kontrakt, więc weźmiemy sobie niebieskie, nawet chyba z tych fioletowych możemy się zabawić. A, weźmiemy sobie randomowy, chyba że mamy coś tutaj ciekawego, co? Chyba z tego jeszcze będzie. Ryzykować? Nie, to już szybciej sprzedamy, co to? Nie. I grotto weźmiemy. I Sign. Nic ciekawego chyba, no właśnie. Próbujemy jeszcze z, z tych tańszych, poczekajcie, nie. Drogie tu są. A, weźmiemy jednego handguna, albo... A i tak będziemy musieli. No, czy zaryzykować, kurde, no. No nie, no nie opłaci nam się to na sto procent. No dobra, spróbujemy, no czemu nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, nie opłaciło się. A, ale to jak zwykle. No to już nie starczy. Mamy trzy, sześć... No tak. Dobra. Case'ów nie mam żadnych. No dobra. To lecimy dalej. Get random, chroma, ok. Chroma case. Nic ciekawego w życie. <laughs> Prawie Man of War. Ja cię kręcę. Chyba że możemy sobie po prostu kupić. O, to wezmę.
Random case. Spróbujemy sobie te random case'y kupić. Może coś ciekawego poleci. A, jeszcze skończyły. StatTrak Guarantee, Guarantee. Rising Sun znowu spróbujemy tą collection. Czemu nie? No Jezu, jeju, Matulu, kurde, a tyle dobrych skinów było, ale akurat ten dostaliśmy. A, bierzemy wszystkie achievementy. O, jakie... Tyle skrzynek nam ten? No spoko, niech będzie. No, dobra, już. Uuu, hu, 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 pięćdziesiąt dwa euro, znaczy dolary, więc nie jest źle. Teraz się już rozkręcamy tutaj, kolego. Mac dziesięć, dziesięć hit, zero trzydzieści siedem, Chroma case, lecimy. Znowu kosa. A, aby był tak szczęśliwy opening. Ale cóż, no trudno, nie, to nie, klikamy. <laughs> Głupie to, nie lubię tej gry. Znaczy chciałbym ją lubić, ale wiecie, o co chodzi. Słabo daje. Znaczy bez skojarzeń w sumie. Nie o to mi nawet chodziło, żeby były skojarzenia, żeby... No, nieważne. <laughs> Poproszę deal... Obok były dildosy analne. Trzy miejsca chyba, tak? Dobrze, dobrze tam patrzyłem? Chyba tak. No ale cóż, takie nasze szczęście. Nie no, nie będę narzekał, już tam dzisiaj wydropiły hmm, dwa itemy, więc zawsze coś. Kurde, no ale patrzcie, no Asiimov wydaje mi się wygląda jednak ładniej niż Fire Elemental. Taki, chociaż, nie, chociaż w sumie może Fire Elemental akurat wygląda ładnie. O, o, okej, niech będzie. Dostaliśmy za darmo Maka dziesiątkę. Ja się nie obrażam. A, postaramy się w tym odcinku wydać ten cały hajs, więc muszę się śpieszyć, bo będzie się zaraz jeszcze mnożył. Nie wiem, do dwudziestu minut co najmniej będzie odcinek, wydaje mi się. No chyba, że nam szybciej się skończy hajs, no to wtedy mniej, nie? Ale no dwadzieścia minut to wydaje mi się, że dzisiaj takie minimum zrobimy absolutne. Komuś mówiłem, że trzydzieści minut, taki około trzydziestominutowy, więc nie skłamię. Bo zrobimy dwadzieścia jeden na przykład minut i będzie około trzydziestominutowy. No kurwa, no obok Cyrex, ja pierdolę. Ale to jest głupie. Jak ja się cieszę, że ja tu żadnych openingów nie robię, kurde. O, mogę wziąć sobie? Jak ja się cieszę, że żadnych openingów takich, wiecie, na serio nie robię, nie? Jakbym robił na serio openingi, to już wiecie, już bym nie miał po prostu hajsu <laughs> nigdy, nigdy, nigdy. Nie bym coś tam mógł robić, ale moje openingi to by wyglądało, że góra pięć skrzynek bym otwierał, a to też dla mnie by był takie, wiecie, cios w kieszeni, strasz- w kieszeń straszny, więc... A głupie jest to, że jak kulką klikamy, to, to chyba... Czy się klika? Nie, nie klika się to get random case i to jest właśnie takie... No. Kurde, w ogóle dzisiaj jestem strasznie zmęczony, ale, ale nieważne.
Takie życie. W ogóle co jakiś czas nie wiem, czemu mi O B S wywala errora. W sensie jest warning, że high encoding, chociaż nie jest high encoding, czyli wiecie, po prostu no za, za, za jakby za duże obciążenie, no, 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 no zbyt wysoka jakość tam daje, ale zbyt wysoką jakość, no ale nie daje zbyt wysokiej, ja daję właśnie bardzo małą na Case Clickera, bo Case Clicker nie wymaga jakoś wyższych ustawień, maga. No wiecie, to jest Case Clicker, to nie jest C S G O, który kurde wymaga ładnej, znaczy dużych bitrate'ów. Ładny C S nie jest jakoś super, ale jednak trochę wymaga wbrew pozorom. Więcej nawet chyba niż Call of Duty, na przykład takie ładne. Advanced Warfare, Black Ops, albo nawet G T A pięć, G T A pięć chyba mniej zużywa, chociaż w G T A pięć niby to wszystko ładnie wygląda, ale jednak takie detale, no widać, że nie potrzeba by było dużo do tego detali, jakby, wiecie, bitrate'u, o może tak. Hmm, nie wiem, czy go ją zostawić. Wiecie, ja się jakoś, ja nigdy nie miałem jeszcze tak, żebym się tak strasznie cieszył, tak o i tak darł japę i poszedł do domowników kosa, jeszcze w grze to, no już wiecie, ale sto, dwieście dolarów, spoko, ja się nie obrażam. Więc mogę nazwać odcinek tak, jak chciałem nazwać go na początku. Jeżeli ktoś nie pamięta jak, to może sobie przewinąć do początku właśnie. Nie będę jej chyba sprzedawał, nie wiem, piszcie, czy chcecie, żebym, e, żebym ją po prostu sprzedał. Nie wiem, czy jest jakiś sens, aczkolwiek no będę ją na razie trzymał, ale raczej te cztery cztery Asimov i e, StatTraka Fire Elemental sprzedam, bo wydaje mi się, że jednak bez sensu go mieć. Get Random, o, Esport dwa tysiące trzynaście, to akurat będzie chyba warto otworzyć, bo tam też są w miarę cenne skiny. Get Random, o, Winter, Winter, Winter. Co my tutaj, a, o, Redline, dziesięć dolarów. No, ja się nie obrażam. Myślałem, że kolejna kosa w ogóle wyleci, to już była komedia według mnie. Ile jeszcze? Jeszcze trzy, żeby awansować tutaj. No to dzisiaj do Golda czwórki wyjdziemy, nie taki zły wynik. Już do Akacza raczej nie zdążymy, a i też slash nie, nie, nie damy rady, bo będzie za dużo skrzynek, nie? Raczej na następny odcinek już sobie nastakuję chociaż te skrzynki, nawet jak nie będziecie chcieli, żebym kasy stakował, to skrzynki, ale mówię, raczej, raczej będziecie chcieli. Już to będzie chyba trzecia, czy już nawet trzy nastakowaliśmy, no ale... No. Feniks, okej. Nie, teraz są trzy, okej, to otwieramy. Aj, chociaż ten Griffin, a to nie jakiś Urban Hazard. Keyholder. Keyholder, o, Trigon, jeden z moich u, takich, jeżeli chodzi o wyglądowo, to takich ładniejszych według mnie skinów. W sensie do P dziewięćdziesiąt, nie? Tak ogólnie to nie, ale do P dziewięćdziesiąt tak. A, że kupiłem setny key i że otworzyłem setną skrzynkę. No i mi to pasi. Otwiera, otwieramy, kupujemy sobie tutaj Gold Nova Master. Teraz mamy na kacza dwadzieścia pięć skrzynek, musimy otworzyć. O, tutaj Weapon Case jeden, o, to jest najlepsza. Czy coś odblokowaliśmy ciekawego? Eee, Cash Machine.
Ale kupię. Czemu nie? Nastakujmy sobie jeszcze skrzynki. Tam nic innego nie będę kupował, bo to bez sensu. Jeszcze muszę do tej dwudziestej minuty, jak obiecałem, dobić. Chociaż. Albo najlepiej do tej dwudziestej pierwszej, ale zobaczymy. Raczej nie. Raczej nie dobijemy w sensie. A później te wstawianie muzyki do tego, kurde, nie lubię tego zawsze, bo trzeba spasować w ogóle, żeby mnie nie zagłuszało i w ogóle, lej. Eee, płaczę, eee, o. Aha, ta, myślałem, że trochę drożej. Ale tak, co ja się mogę spodziewać po Famasie różowym? Pedalstwa. <laughs> Nie. Bizon, Blue Streak, jeden dwa, no okej. Nie no, już na, na, nasz ekwipunek tutaj się wypełnia. Chciałbym, żeby mój ekwipunek plus minus tak wyglądał. Znaczy, no w sumie plus minus tak wygląda mój ekwipunek taki prawdziwy, nie? Jakby nie patrzeć. Ale czekajcie, ile jeszcze raz kosztuje ta kosa? Tiger Tooth Minimal Wear. Serio kosztuje tylko dwieście dolarów? Ej, to w sumie ja bym mógł mieć takiego Tiger Tootha, ale jest Minimal Wear, a ile Factory New? A, pewnie kurwa nie wiadomo ile. No nie wiem. Zobaczę sobie po nagraniu, jak będzie, jak nie zapomnę, of course. No w sumie taki flip knife nie jest brzydki, ale jak już to może fejdzika bym chciał takiego, no nie wiem, no. Wiecie, Kifi dostał donate'a kosą, ja nie dostałem donate'a kosą. Więc ja się czuję oburzony, że mam więcej widzów, a ja nie dostałem, tak? W ogóle dzisiaj się czuję, kurde, jak taki... Aha, nie wiem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic, żadna kosa mi przed chwilą nie przeleciała obok i nie byłoby to pewnie, znając życie, jakiś kurwa Crimson Web albo inne gówna. No w każdym bądź razie dzisiaj się czuję trochę jak taki pijany. Może jestem, nie wiem, może mnie ktoś upił, gdzieś dziewczyna, nie, raczej nie. A może? Nie wiem, dobra, ale zróbmy sobie kontrakcik, czemu nie? A, głupia gra, nienawidzę jej. Tada. Czy z tym Amberfade'em? Nie, Amberfade'a się chyba nie opłaca. Ale la. Ja tutaj co, się bawić w kontrakty. Bazylisk, pff. A, czy bazyliszka coś... A, spróbujmy. Czy tutaj są jakieś... Spróbujmy to najtańsze. A, i tak nie starczy jednego, kurwa, jestem ślepy zawsze. Myślałem, że jeszcze na dole tam jest jeden, no dobra. A z czerwonych coś się da, bo to... A nie, tylko z różowych. No dobra, to czyli jednak przemyślane przez twórców. Aby było dziwne, gdyby się, wiecie, dało, nie? No do kosy. Z czerwoną, chociaż kosa też jest zaliczana pod czerwone. Kurde, nie wiem, czy dawać ten... Amber Fade dam, Amber Fade nie jest jakiś taki odbiegający. A, to się chyba akurat opłacało. No dobra. To lecimy dalej. Kifi mnie poprosił o to, żebym jeszcze z nim otworzył suweniry na odcinku, ale nie wiem, no raczej otworzymy sobie... Kurwa. Otworzymy sobie na odcinku tam te suweniry. O, już dwudziesta druga minuta, znaczy trochę mniej, bo ja tam mam jakby przednagranie i to wy, wycinam sobie zawsze na początku, no ale teraz jak już gadam, to raczej jest ta dwudziesta druga minuta. <laughs> No.
O, i C S G O Weapon Case. Dobra, to nabijmy sobie ile? No nie wiem, jeszcze z dwie może. Jak to mamy dwie chyba. I chyba kończymy odcinek generalnie, tam jeszcze zobaczymy sobie, czy coś ciekawego będzie do sprzedania może, czy coś. I tyle. O, fajna skrzynka się trafiła. Otwieramy sobie tutaj, chyba skin się, nie, wydawało mi się, że skin się tak dziwnie doczytał. O, Case Hardened. E, myślałem, że droższy jest Case Hardened pięć siedem. Chyba zależy od patternu czy coś. A po prostu, o, kosa, fuck this shit, StatTrak, wow. Ale ja nie chcę. Ja chcę kosę. Zosta- Kurwa, no, głupia gra. Nie, nienawidzę tej gry. O, o. Dobra, to ostatnia skrzynka, bo mnie jakoś korci do takiego pseudo-hazardu, w którym nic nie wydaje. Wydaje wasz czas. Ha. Falchion? Zobaczymy, może Falchion nam wydropi. Ale nie, dropnął na LOL, nie będę tego nawet czytał. Teraz tak, najcenniejszy skin, no to wiadomo, no Flip Knife, bo to kosa i to Tiger Tooth. E, b, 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 tutaj naj... one nie są sortowane, filter items by price, o właśnie, ja tak lubię. No i Case Hardened, tutaj N V S, tutaj to, a gdzie jest ta naklejka, bo była jeszcze, a no to jest ta, to są sortowane by price. By price and, aha, rarity and price, ja chcę by price tylko, o, teraz jest dobrze. Tak? Nie, a nie, dobrze, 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 dobrze jest. Yy, pff, te naklejki nie wiem, będziemy chyba kolekcjonować też, chociaż nie wiem, no zobaczymy. No kasy mamy troszeczkę, jak nie miara. E, w sklepie to oczywiście wiadomo, że tutaj nic ciekawego nie będzie. Tutaj case... Aha, w takim sensie, kurde, można kupować. Aha, okej. Autograph case, paid bonuses, bonuses. A czekajcie, bo jeszcze coś... A po co tu kupować klucze? Wytłumaczcie mi, bo ja tego nie rozumiem. Czemu tutaj można kupować klucze? What the fuck? Aha, że tak wiecie, że tak więcej tych kluczy. Okej, rozumiem. Ale też bez sensu. Nie wiem po co. No nieważne, no. Rozumiem, że na zaś, ale... Random case key. I already have all case, get random key and open one. Okej. Ale dobra, nieważne, już nawet nie będę was zanudzał tym odcinkiem, bo to i tak końcówka, więc trzymajcie się i do usłyszenia w następnym Case Clickerze. Cześć! Elo, elo!